Za jedenaście minut będzie nowy rok i jestem taką osobą, która nie zostaje na Sylwestra, to to, że moje życie jest nudne i... I... Więc zrobimy spektakl fajerwerek na Bilta, bo trwa treasure. O tak. Nie, nie wiem, czy zdążę, ale jakby co, ch- chciałam to odpalić właśnie wtedy, kiedy Sylwester będzie, kiedy wbije ta północ, kiedy za moim oknem będzie bardzo dużo yy, strzał. Dobra, na początku też wypuszczę balonów, ja potrzebuję taką łódkę. Więc bum. Ja po prostu to... O, nie wiedziałam, że tak mam mało. Dobra, to wystarczy. Żeby dobudować coś tutaj. Chciałam live stream, ale to będzie oglądać. Trzeba, trzeba być szczęśliwym o tym. Dobra, najpierw trzeba siedzenie. Siedzenie, siedzenie, o. Te. Czemu nie? Czemu te, a nie normalny? To, że w te, że w te będę mógł mieć jety. Postawię sobie tutaj bardzo dużo balonów. Na szczęście mam autoklikera. Więc po prostu balony mi się spawnują bardzo szybko. A S M R. Dobra, teraz mam fajerwerki po tej stronie. Ja chciałam, żeby to wyglądało tak cool. Ile ja mam tutaj fajerwerek? Dobra. Ym. Dobra. Tego też ma dużo, więc... Dobra. Jak zwykle. Dobra, co jeszcze tutaj możemy dodać? Jeszcze silniki. Gdzie, gdzie są, jest jet? O, jet. Jet. Dobra. Już fajerwerki strzelają. Chłop, jest dopiero dwudziesta trzecia pięćdziesiąt jeden. Dobra. A znaczy tutaj, tutaj jest dwudziesta druga czterdzieści dziewięć. Będzie słychać fajerwerków, bo moja mama ma genialny pomysł słuchania muzyki właśnie wtedy, kiedy wybuchną fajerwerki. Ale tak to wygląda. To jest taka wieża. Yy, ale jak mam to zacząć bez startowania? O, mam trik, ale pokażę wam później, dlatego że chciałam coś jeszcze dać. O, takie spadochrony. Co jeszcze? Dlatego, że oni sobie tutaj budują, ale jest Sylwester. Musimy wzbudzić im ducha Sylwestra. Więc właśnie, właśnie o dwudziestej czwartej zero zero, o zero zero, właśnie w nowym roku puszczę muzykę. Znaczy, jaką muzykę? Znaczy, moja mama puszcza muzykę. Zrobię tutaj też muzy- takie, taką muzykę. Co jeszcze mógłbym... O, taka, taki znak. Oj!
Ojć! Yy, będę musiał usunąć te tabliczki. To nie było takie ciężkie, dobra. Yy, więc teraz robię coś takiego, bum. I teraz Sylwester. Prawdopodobnie u innych to jest jeszcze, nie, dwudziesta trzecia, dlatego że jestem chyba jedyny tutaj, który jest w Polsce. Nie. Crazy, cre, do tego Polaka shout, shout out. E, e, jesteś jedynym Polakiem w serwerze i zobaczysz e, piękne fajerwerki i no. Więc żeby to działało, patrzcie na to. Patrzcie na to, widzicie to? Idziemy do góry. E, dobra, chyba za dużo balonów tam. Czemu teraz puszczałem fajerwerki? Ej, o, moja mama. Dobra, będzie tak głośno i będę musiał krzyczeć. E, więc teraz, dobra, chyba za dużo drama, drama, drama. Okej, Bóg nie chce bardzo, żebym zrobił dzisiaj filmu, ale ja was nie zawiodę, ja wam dam dobry Sylwester. Dobra, za trzy minuty będzie nowy rok, o tak! I to jest bardzo głośno teraz, więc mam nadzieję, że wasze uszy nie eksplodują. E, Więc damy to coś do Zulza, dlatego że tu jest też Polak i Polacy teraz świętują, więc polecę do niej i dam jej ten samolot. Czekam, ona jest A F K. Okej, okay. Przyjdzie, przyjdzie do swojego komputerka. Nie, Max, do Maxa, do Maxa. Do Maxa. On buduje sobie nubowską łódeczkę, no i zaraz dostanie najlepsze coś, najlepszy prezent od Boga. Więc e, jest dwudziesta trzecia, pięćdziesiąt jeden nadal, a zaraz będzie pięćdziesiąt osiem. Powiem wam, kiedy to będzie. Popatrzcie na to, Max teraz jedzie swoją łódeczką, a Zuzia tutaj stoi. Pewnie zaraz wyłączy komputer i wyjdzie, dlatego że ma Sylwestra. Dlatego, że ja nie mam Sylwestra, dlatego, że mój tata przyszedł do pracy i moja mama musi sprzątać wymioty psa, więc ja świętuję Sylwestra sam. A gdzie? W Robloxie. E, tak. O, za jedną minutę nowy rok! Wy wiecie? Wy wiecie? Wy wiecie? Tak! Nowy rok! O, moja grupa... Co to jest? Moja grupa rodzina... Moja grupa rodzina coś wysyła. Będę musiał to zbrulo, zblurować potem. Dobra! A mnie to nie obchodzi.
Za trzydzieści sekund! Od... Za trzydzieści sekund odpalam to coś! Dobra, dobra. E, za, e, zaraz będzie odliczanie. E, e, właśnie wtedy, kiedy będą ostatnie dziesięć sekund, zrobię odliczanie wam fajne. E, więc, dobra. Więc jeden, dwa, trzy, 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 cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest nowy rok! No tak! Jedziemy! Ło! Tak! Nowy rok! Za mną są fajerwerki. O, w, w telewizji jeszcze jest. Ale mnie to nie obchodzi. Myślałam, że teraz będzie eksplozja, ale dobra! Idziemy, idziemy do e, shut, shout out to e, e, shout out do Zuzy i do Maxa. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Epickie lądowanie. Zuzia, do, wygrasz prezent. Gdzie Zuzia? Brawo Zuzia, brawo Max. Daj mu każde, daj każdemu w tym serwerze coś. E, nie wiem, ale widzieliście, ten wybuch był fenomenalny. Inni są po prostu, co się tutaj stało. A ja wam, że, was żegnam z najlepszym Sylwestrem na świecie! Yeah!